Proszę. Jakieś nowe rozkazy? Zadania?
<clears throat> Dużo myślałam o tamtym wieczorze i...
Postanowiłeś rzucić konspirację i zostać profesjonalną pokerzystką.
Leon, nie utrudniaj mi tego.
Nie będę. Nie ma o czym mówić, rozumiem. Naprawdę.
Dobrze, skoro wszystko już wyjaśniliśmy, to pozwól, że już sobie pójdę.
W porządku. To może zanim pójdziesz, pozwól, że ci wynagrodzę te wielogodzinne rozmyślania, jak tu zacząć ze mną trudną rozmowę.
Co to jest?
Na przeprosiny dla ciebie. E, nie miałem ładniejszego papieru, przepraszam.
Ja nie mogę tego przyjąć.
Nie, nie, nie możesz, tylko musisz. Jaki problem? Zdaje się, że zawsze marzyłaś, żeby tam pojechać, nie?
Jest piękny.
To co? Tym razem w policzek.